Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i cieszę się bardzo, że mogę Was gościć na kanale Flavour Design. Mam dzisiaj dla Was kolejną część naszej przepastnej oferty, mianowicie paski do Apple Watcha. Chciałem Wam dzisiaj pokazać kilka pasków Tech-Protecta, czyli naszej marki własnej. Konkretnie nylon bandy, materiałowe, bardzo przyjemne, elastyczne paski. W dwóch wariantach one występują. W wersji podstawowej i wersji Pro. One odrobinkę różnią się od siebie, dlatego uznałem, że warto i uczciwie będzie pokazać Wam dokładnie obydwa te warianty i delikatnie przyjrzeć się też wersjom kolorystycznym. Zacznijmy od wersji podstawowej, potem przejdźmy do wersji Pro. Przechodząc, pokażę też na przykładzie dokładnie różnice, czym różnią się te warianty. Różnią się dosyć znacznie, choć wykonane są z bardzo podobnych materiałów, dlatego jakby traktujemy je tutaj jako jedną rodzinę produktów i pokażemy je w jednym filmie. Natomiast warto przyjrzeć im się osobno. Wariant podstawowy też potrafi odrobinkę różnić się od siebie, dlatego od razu pokażę Wam jedną rzecz. W zależności od wersji kolorystycznej ciut różni się wykonanie, czyli na przykład taka bardzo popularna Pink Sand wersja paska nylon, ona jak widzicie zakończona jest po prostu tworzywem, a wersje te takie bardziej kolorowe zakończone są też takim materiałowym paskiem po prostu, który ma ułatwiać nam rozpięcie najzwyczajniej w świecie, rozpięcie takiego paska, ponieważ i tutaj już pierwszą <laughs> tajemnicę ujawniamy, jak zapinamy, na rzep zapinamy nylony, po prostu wersję podstawową. Z wersją Pro będzie odrobinkę inaczej. Zostawmy sobie może wersję, a tą szaro-błękitną. Ona jest całkiem fajna i moim zdaniem ładnie pasuje do Apple Watcha. Załóżmy, zobaczmy, jak to pasuje, jak to wygląda i czy jesteście tym najzwyczajniej w świecie zainteresowani. Montaż jest oczywiście banalnie prosty, wystarczy wsunąć, tak jak oryginalny pasek, mocowanie paska Nylon Band w odpowiednie miejsce i w zasadzie pierwsza część już jest za nami. Paski są uniseksowe, także no to już sobie sami decydujecie pod względem preferencji kolorystycznych, co jest dla Was najciekawsze. Natomiast tak jak widzicie, ten pasek, który wydaje się dosyć taką lekką propozycją, jak najbardziej wchodzi na moją rękę, a drobny nie jestem. Nie mam może bardzo dużych rąk jak na faceta moich gabarytów, natomiast <laughs> no na pewno też nie najmniejsze, a jak widzicie pasuje to doskonale i jest bardzo wygodne. Sprawdza się ten paseczek tutaj wszyty dodatkowy przy odpinaniu, po prostu wygodnie możemy za niego chwycić, on najzwyczajniej w świecie nie przypina się na rzep. Także założenie i zdjęcie takiego paska to jest absolutnie chwila, moment. Jest delikatnie rozciągliwy, więc też przełożenie nawet przez nadgarstek, przez dłoń, dosyć dużą męską dłoń nie stanowi problemu, jak widzicie. A jeżeli chodzi o walory użytkowe, wydaje się bardzo ciekawą propozycją. Przede wszystkim przyjemniejsza, taka się wydaje w dotyku, od takich klasycznych silikonowych, gumowych pasków. Mi przynajmniej, tak? No to oczywiście różne są tutaj walory i różne preferencje możemy mieć. Wiadomo, że na pewno taki łatwiejszy w utrzymaniu czystości niewątpliwie jest pasek silikonowy. Więc jeżeli dużo ćwiczymy w takim pasku, no i często po prostu poci nam się ręka, no bo używamy tego na siłowni czy podczas treningu, no to zdecydowanie łatwiej jest doprowadzić do czystości silikon niż nasiąknięty potem po prostu taki materiałowy pasek. No trzeba by go od czasu do czasu najzwyczajniej w świecie przeprać, co też no, problemem nie jest tak naprawdę wypłukanie go po prostu pod wodą, tak dla kwestii czysto higienicznych. Ale poza tym jest to naprawdę, naprawdę fajna propozycja i ciekawa alternatywa, ciekawa alternatywa po prostu właśnie dla paska oryginalnego, który być może już wam się znudził, być może wam się uszkodził ten, który dostaliście razem z waszym zegarkiem. Więc jeżeli szukacie wysokogatunkowej, ciekawej, fajnej alternatywy od całkiem interesującej marki, jaką jest Tech-Protect i przy okazji czegoś dobrze wycenionego, no to uważam, że nylon bandy, biorąc pod uwagę, że jest trochę tutaj wariantów kolorystycznych, możecie coś dla siebie ciekawego znaleźć. Ta wersja czarno-pomarańczowa też na przykład bardzo fajna opcja, czy taka szaro-limonkowa, czy ta wersja bardziej kobieca, taka właśnie różowa, nieco mniej elastyczna, ale to, tak jak powiedziałem, nie jest problemem, może właśnie chociażby przez to, że ten akurat myślę, że jest no, najbardziej dedykowany dla pań, więc to będą trochę drobniejsze dłonie, węższe nadgarstki, więc to, że ten wariant jest ciut mniej elastyczny, nie powinien tutaj stanowić problemu. On tu też oczywiście elegancko pasuje. Wszystko fajnie, jednym szybkim ruchem spina się i pomimo, że jest zdecydowanie mniejszy, to ja też, żeby nie było żadnych wątpliwości, zademonstruję, że nie ma problemu założyć zegarek na męską rękę z tym paskiem. Także jest on absolutnie też, ma duży zapas, który sprawi, że wygoda użytkowania zegarka z tym paskiem będzie po prostu na bardzo, bardzo dużym poziomie. Oczywiście w tym miejscu też może dodam, że rzecz jasna, te paski mamy w wariantach kompatybilnych w zasadzie z każdym Apple Watchem. Od jedynki do ósemki przez SE i Ultra i od 38 do 49 mm warianty kompatybilności znajdziecie jak najbardziej w naszej ofercie, także warto się tym zdecydowanie zainteresować. A teraz wariant numer 2, czyli Nylon Pro. Jakie mamy różnice? Przede wszystkim troszkę prostsze jest tutaj wzornictwo, ponieważ mamy tylko jeden kolor użyty plus srebrny metal przy zapięciu i przyłączeniach. I zmienia się diametralnie sposób zapinania paska. Czy wygodniejszy, czy mniej wygodny? Ciężko ocenić tak naprawdę. Również bardzo pewny, natomiast w jednym i w drugim przypadku sposób zapinania tego z tym takim przeplotem sprawia, że w zasadzie nawet gdyby się nieszczęśliwie zdarzyło, że pasek się odpiął, bo zawadziliśmy o coś, to i tak nie sunie się natychmiast nam z nadgarstka. To jest zupełnie niemożliwe. A niemożliwe dlaczego? Dlatego, że zaraz pokażę. Przymocujmy sobie teraz jeden z tych pasków i już pokazuję, w czym rzecz. Tutaj mamy tego typu haczykowate zapięcie. I tak jak powiedziałem, ten przeplot, tak? Także dopiero rozluźniając możemy przełożyć sobie zegarek przez dłoń. Następnie ściskamy i po prostu zapinamy w jednej z przygotowanych pozycji. Jest ich tutaj sporo, także czy na węższy, czy na szerszy nadgarstek, jak widzicie, miejsca jest tutaj pod dostatkiem, także nie będzie absolutnie żadnego problemu, żeby dopasować sobie to do każdej w zasadzie dłoni. A pasek jest piekielnie też wygodny. Jest troszkę szerszy od zwykłych nylonów, ciut może sztywniejszy, natomiast on ma delikatną również elastyczność, dlatego nawet jak przyciśniemy mocno, żeby po prostu też na przykład, nie wiem, monitorowanie naszego treningu przebiegało w jak najlepszy sposób, to dalej nie czujemy tego dyskomfortu właśnie dzięki temu, że jest ta delikatna elastyczność i materiał jest przyjemny, zdecydowanie przyjemny dla skóry. A to zapięcie, tak jak mówiłem, uważam za bardzo, bardzo pewne. Tym bardziej, że tak jak właśnie widzicie, nawet jeżeli ja to rozepnę, to to nie jest tak, że to od razu rozluźnia się na przykład i spadnie. Także po pierwsze, ten haczyk, no jest małe prawdopodobieństwo, że sam wypadnie, ponieważ nawet naciśnięcie tak w tą stronę, jak widzicie, nie skutkuje automatycznym wysunięciem. Trzeba to troszkę wygiąć delikatnie, czyli po prostu użyć jednak drugiej dłoni i dopiero wtedy bez problemu zegarek zsuwa nam się z ręki. A zatem oba produkty, moim skromnym zdaniem, zdecydowanie są godne polecenia. Jakość wykonania jest fenomenalna, spasowanie jest absolutnie na topowym poziomie. Jest to produkt, który może śmiało stawać w szranki z dużo droższą konkurencją i niejednokrotnie uważam, że wygrać, a na pewno wygrać właśnie proporcją jakości do ceny.
Zatem mam nadzieję, że udało mi się zainteresować Was tym produktem. Jeśli tak, to jest mi bardzo, bardzo miło. A teraz serdecznie dziękuję Wam już za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!